Latarkę i kamerę.
Jelenie i bobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam w nagrywkach z Phasmophobii.
Dzień dobry.
Dzisiaj gramy sobie tak jak amatorzy. Nie wiemy nic, nie umiemy nic. Będzie fajnie. Ze mną jest Granit i Ilarso.
Ja, ja tu zostanę, nie?
Dzień dobry.
Ilarso, przywitaj się z państwem.
Y,
No.
Ja tu zostanę.
Dobrze. Tu mamy wskazówki dotyczące ducha, nie?
Tu mi jest dobrze.
I cele.
On wygląda jak taka małpa w rogu.
<laughs>
Wyjebię, zabiję dziada, no.
O, family content friendly, nie przeklinamy. Na razie, przynajmniej.
A, no i przepraszam.
Potem jak będziemy srać, no to, <laughs> to już inna.
Chodź go, chodź go, chodź go wpuścimy do, do mieszkania pierwszego. Będzie taki, wiesz, łuhu.
<laughs> Dowiedz się, z jakim duchem masz do czynienia. Znajdź dowody zjawisk paranormalnych za pomocą czytnika E M F. Czytnik E M F mamy. Uchwyć zdjęcie brudnej wody w zlewie. Aha, no to będzie odkręcała wodę. I uchwyć zdjęcie ducha. To musimy zrobić.
Dobra.
Informacje.
E...
Zdobyłem dla was trochę więcej informacji. Wygląda na to, że duch ma na imię Ruth Garcia. Wydaje się, że ten duch odpowiada tylko osobom, które są w samotności. Powinieneś być w stanie wypowiedzieć jego imię, żeby go sprowokować i uzyskać pewne paranormalne aktywności. Pilnie zapoznaj się z dziennikiem i zapisz wszelkie dowody, które znajdziesz. E, czyli tak, czyli żeby ten duch z tobą rozmawiał, w sensie albo zrobił to, o co go prosisz, musi być, musisz być sam w domu, nie?
Halo. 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 Halo, halo. To teraz przeczytaj to.
Co?
To. <laughs>
Okej. Okay. E, czekaj.
Strange glowing light.
Three keepers disappeared. Invitation has been received in the Northern Lighthouse board. No nie zasłaniaj mi!
Ej, chłopaki, nie to żeby coś, ale jak zacząłeś czytać, to mi sanity spadło na dziewięćdziesiąt dziewięć procent.
No teraz mi spadło, a Granitowi podrosło, a mi podrosło.
Patrz, na dziewięćdziesiąt osiem procent, to przez ciebie.
Dobra, yy, bierzemy co? Bierzemy. Ja biorę E M F-a.
Nie.
Ja mam latarkę i kamerę.
Tutaj jest radio.
Ja nie biorę, ja nie...
Dobra, ja, wez ja wezmę U V-kę. Co tu jest? Tu jest aparat. Bierz, Ilarso, aparat.
Cyk.
A, aparat?
Dlaczego ja mam iść pierwszy?
Ja, jakbyś zobaczył ducha, to robisz mu zdjęcie aparatem? Nie rób, bo tam jest tylko pięć zdjęć jest.
Nie, tam jest pięć tylko.
<laughs> Sorry, nie wiedziałem.
No, jak zobaczysz ducha, to robisz mu zdjęcie i zdjęcie potrzebujemy też brudnej wody. Jakby, jakby puścił w zlewie woda, jak będzie lecieć brudna, to musisz zdjęcie tej brudnej wody zrobić. I nic więcej, nic więcej zdjęć żadnych nie robisz.
A gdzie jest lew?
Nosisz tylko ten aparat.
A jak się... Dobrze. Czyli prawym robię, prawym robię zdjęcia, a lewym?
Co bierze notes?
Eee, nie wiem, czy coś robisz lewym.
Nic, nic.
Aha, dobrze. No to co, jak jedziemy?
Dobrze, Ilarso, włącz kamerę.
Jak?
O nie Ilarso, tylko Gregory.
Dobra, kamera działa, okej. Dobra, co? Idziemy, nie?
Tego nie... Ja pierdolę, co ja robię?
A radio brać? Biorę.
Yy, może wziąć, jak masz miejsce, no.
Ej, chłopaki, my wyszliśmy z busa, ja już jestem zesrany, nie?
Tutaj są dwa poziomy i strych, nie? I ten, piwnica.
Ej, czy ja mogę zmienić zdjęcie? Chodzi mi o to... Bo mam tylko wasze, nie?
O jest.
Jakby... Jezusie.
<laughs>
Jo!
Mamy pięć minut,
Na co?
żeby się rozejrzeć.
Tak?
Bo timer, timer był w środku, no.
Czy jak zrobię kolejne zdjęcie, to... Dlaczego idę sam się boję?
Jestem obok ciebie.
O, dobra.
Tu jest lew.
W, w, zapewne w łazienkach będzie chciała otworzyć, nie?
Gdzie jest? Ja... Poczekaj, gdzie jest lew? Bo nie wiem. Chłopaki, gdzie wy jesteście?
Tu jest u mnie łazienka też.
Ja jestem w garażu.
A, tu jesteś, no. Ej, czy ja mogę... Widzisz te zdjęcie u mnie na aparacie, czy nie?
Tak, tak, tak.
Czy ja mogę jakoś zmienić tak, żebym widział samą to?
Nie.
A, nie, dobra.
Jak zrobisz kolejne, to będziesz widział wtedy.
Spoko.
Idziemy na górę? Idziemy na górę.
No dobra, to idziemy na górę. Czy się można biegać tutaj jakoś, czy coś?
Shift.
E, słyszałem jakieś dźwięki po prawej stronie. Jak się włącza i wyłącza? E? F? Czym?
Ale co?
Światło przykładowo, że chcę włączyć i wyłączyć. Jak się robi?
Myszko. Przyciskiem. O, wyłączyła korki.
Kto to wyłączył?
Korki wyłączyła?
Tak.
A ja jestem w garażu.
To włącz, bo tam słucha w garażu, nie?
Włączę. Si.
No tak, ale ja siedzę w szafie.
No włącz, ona nie zagrzewała się, bo światło nie mryga i drzwi są na zewnątrz otwarte.
A.
Ale ja jestem sam.
To po lewej gdzieś tam, nie? Daj tam lampę, bo nic nie widzę. Gdzie ty jesteś?
Ale co tu tak słychać?
Radio.
Radio się włącza.
Wy tu jesteście?
No jesteśmy w budynku.
A. Idź ale po lewo.
Ale nie, gdzie to radio jest, bo ja to radio jest przy mnie.
Nie.
Aha, nie.
A, no to jesteśmy gdzieś niedaleko ciebie, po drugiej stronie ściany chyba.
Tam no. Po lewej stronie idziemy.
A, no dobra.
Ale musisz dawać mi lampę, bo nie cholery nic nie widzę.
To jest piwnica.
Dobra, włączyłem korki.
Dobra, włączniki do światła i światła włączamy.
Kurde. Gdzie... Jak się włącza? F?
Nie, no myszką do góry. Włącznik przekręć.
Jak?
O tak.
A, tak. Dobra.
Dobra, czaję.
Ty jesteś przy mnie?
Tak?
Dobra, bo ja próbuję tu aparat jakoś ustawić.
A co mówisz, że to jest te, to jest to miejsce, mówisz?
Ale nie mogę.
Grzesiu.
No.
Bu!
Czekaj, bo ja próbuję tu gdzieś...
Cio, cio, cio.
Co?
Masz te radio?
Mam.
O, woda gdzieś odkręcona. Nie, to radio. Mhm.
Radio.
Moje radio.
Ale, ale to wiesz o tym, że ktoś ma być sam.
Czekajcie. Tu jest tablica. Tu jest tablica, zobacz. Weź tą tablicę.
Jak ona się nazywała?
Nie wiem.
Nie wiem. To był on.
Give us a sign.
Czyli zobacz.
Where are you?
O, światło mryga? Czy nie?
O shit.
Nie.
Podnieś tą tablicę.
A da się?
No.
Ja mogę oprócz tego aparatu podnieść?
No, trzy, trzy rzeczy możesz mieć, nie?
Tak, tak. Nie, radio jest puste, wiesz?
Mhm. Znaczy, na, na radiu może nic nie wyjść, dopóki nie będziesz sam w, w domu, nie? Bo ona rozmawia tylko jak jesteś samemu, nie?
Tak, tak, tak.
Tak tam pisało przynajmniej.
Jezu, ja z wami w to gram, ja już jestem normalnie cały w nerwach, nie? Przez was.
Kurde. Próbuję jakoś wyrzucić aparat, żeby fajnie się ustawił.
Tu na tym stołku. Ale to ale nie wiemy, czy to jest to miejsce jeszcze, gdzie ona nawiedza.
Czy ona nas zabije?
E, raczej nie, bo chyba to nie jest agresywny, wiesz?
Wiesz co, nie jest, nie jest. Yy, ja...
Give us a sign. Where are you?
O, dała ci znak, widzisz? Mrygnęła światłem.
No dobra, wiem.
A, pa, faktycznie.
Czyli podziękuj jej.
Where are you? Thank you. Thank you very much. Where are you? Where...
Can you tell us in this Ouija where are we going to looking for you? Nie. Ale jest przyjazna, bo dała ci znak. Dobrze, weź kamerę z powrotem.
Nie, właśnie ja chcę zobaczyć, czy ją tam będzie widać.
Ale to nie wiemy, czy to jest to miejsce, gdzie ona nawiedza, nie?
Si.
No wiem.
Can you uh, turn uh, water on?
Sprawdź, jak ona się nazywała, nie?
No właśnie idę.
Drzwi się zamknęły.
Aktywność dziesięć, nie?
<laughs> Ej, Krzysiu! Także tego, bo ja wyszedłem, a drzwi się zamknęły za mną.
E, tak, i kamera nie działa, Patryku, przy tobie <laughs> na ziemi. E, nazywał się Ruth Garcia. Czekaj, czekaj.
Ja zginąłem.
Jak zginąłeś?
Aha, ja padłem.
Eee, czy on mówił coś o tym, że nie jest agresywny?
Już po ataku drzwi się otwarły.
Wiesz, co jest najlepsze? Że ja dosłownie wyszedłem i one się zamknęły zaraz za mną. Po prostu sam w budynku byłeś.
Żeście mnie samego zostawili na pewną śmierć.
Chryste, panie, dlaczego ja z wami gram w to? Ja już jestem zesrany w tym momencie, nie?
A co?
Mówię, wyszedł.
A gdzie jest Patryk?
No nie żyję.
Jak nie żyje?
No zginąłem, no.
Bo mówię.
Zabił mnie duch, no.
Ty, no ja mam jeden procent stanu psychicznego, zero teraz.
No.
Dwa.
No faktycznie masz.
A ciebie, a co się stało? W sensie jak cię zabił?
No, no bo ja wyszedłem, mówię, nie spojrzałem.
No za, zagrował się na atak i, i mnie zabił. Dopadł do mnie i mnie zabił.
Jak, jak to wygląda, jak cię zabija?
<laughs> O, człowieku, takie... Tak, tak. I słyszysz kroki, jak idzie do ciebie, jak się zbliża i atakuje cię od tyłu tak łapami na twarz, nie? Ekran ci zasłania tak dłońmi.
Pierdolę.
Dobra, y, jakie mamy dowody?
Żadnych! <laughs>
E F, M F poziom piąty. Działało wam coś, Patryku?
Yy, nigdzie mi się nie załączył.
Znaczy, yy,
Czy nie?
Ale leży tam, leży tam, gdzie moje ciało, nie?
ogólnie Grze...
Także możecie go podnieść, nie?
Ogólnie Grzesiu mamy takie dowody, że mamy trupa w przedpokoju, także...
Dobra, czekaj. Spirit Box? Nie było, nie?
Mm. No,
Odciski palców też nie.
no Spirit Boxa nie wiesz, nie sprawdziłeś, bo musisz być sam w domu z radiem, żeby z nią rozmawiać, żeby coś powiedziała.
Ale radio załączała.
Tak, ale te radio w ręce musisz trzymać. Te nasze. Wtedy masz dowód Spirit Boxa. Rozumiesz, o co chodzi.
No dobra. Mroźnych temperatur nie było. Pisma ducha nie wiemy.
No któryś z was musi wejść do środka, no bo jak będziecie obydwoje ten stali, no to...
Chodź, idziemy razem.
Nie, no jedna osoba, no bo ona nie ten... Nie aktywuje się, jak y, dwie osoby są w środku.
Ale jak mnie zabije?
No to zabije, no to żyćko, no.
Jak cię zabiję, to ja wyłączę grę.
To, to, to przegramy, no. Ale musimy chodzić pojedynczo, no bo ona się na jedną osobę aktywuje, nie?
Dobra, to ja poczekam za drzwiami.
<laughs> Spoko.
O, ale tak ci zrobię zdjęcie, zobacz, patrz, chodź tu.
Tak, że bierzesz na przykład radio, wchodzisz i, i wywo- wywołujesz go, nie?
A gdzie on leży? Gdzie ty leżysz tym trupem?
Chodź pierw do niego idziemy. Chodź, ra razem idziemy do ciebie, do garażu.
Tego Ruf, Ruf, Ruf Garcia. A ja nie jestem w garażu.
A gdzie jesteś?
A gdzie ty leżysz?
Nie byłem. Ja jestem tu w, tu w salonie.
Nie, nie macie.
Gdzie w salonie? Nie ma cię w salonie.
Tu jak, wcho- jak wchodzisz do y, chaty,
A tu.
No?
od, od wejścia w lewo i za stołem. W lewo. Tu, odwróćcie się, odwróćcie się. Tu, tu, tu i tu pod oknem.
A no?
Tu są moje, tu są moje
Elo.
Co ty tu miałeś?
rzeczy też, nie?
Czyli ona jest w kuchni.
Yy, no tu się zagrowała, tu mnie zaatakowała, nie? Możecie tutaj na blacie, tutaj gdzie te słoiki stoją, na przykład położyć włączon, włączonego E M F-a, książkę możecie tutaj postawić.
Tak, tak, tak. Zaświeć, zaświeć na okno, zaświeć na okno, czy są odciski.
Czemu na okno?
Bo mogą być odciski na oknie.
Nie widzę nic. A jak to wygląda?
Światło mega.
Jak światło mryga?
No w kuchni, nie widziałeś?
Nie. Nie, to mrygło tylko raz. Ona, ona nie zaatakuje, jak jesteście we dwójkę, nie?
No.
Ej, rób!
No dobra.
Ej, rób!
Tutaj. Tu, tutaj na ten.
<laughs> Ej, ruch nie wychodzi.
Tutaj na, ty, na tym blacie połóżcie włączonego E M F-a, włącz, włączone radio połóżcie i połóżcie tą książkę ode mnie.
Jak to się włącza? A, poczekaj, ja mam tą książkę.
No, połóżcie tak, żeby, żeby coś było zbierało.
A jak ją mogę położyć?
Tutaj bli, bliżej kuchni połóżcie.
Prawym?
Bliżej kuchni, na tym blacie roboczym, na tej wysepce.
Bliżej?
To ona będzie większy obszar zbierała, nie?
A, no dobra. Ale czekaj, co ja mam? Kliknąć to F, E? Jak to się kładzie?
G.
Gdzie, gdzie kładziesz?
G. No, bardzo ładnie. I to. I nawet y, idźcie po kamerę do garażu i tutaj ustawcie gdzieś koło mikrofali na przykład, żeby sięgała w tamtą stronę, nie?
No, chodź, idziemy.
Ale mamy wyjść obydwoje, czy...
Nie, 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 chodź, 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 chodź do garażu.
Do garażu idźcie po, kamer- po kamerę na razie.
Tam jest kamera.
To mówi, że trup nie wystarczy, tak? Jako dowody, dobra.
Nie, nie, nie.
Chodź, chodź, bo ona myga światłem. Tu leży kamera.
Weźcie kamerę i połóżcie koło mikrofali tak, żeby na ten blat, na tą wysepkę patrzyła, nie?
Tak, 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 no. Idziesz?
Idę, idę. Podążam za tobą.
No, aktywność się waha tam między zero a dwa.
No skąd ty to wiesz?
Bo on jest w samochodzie.
A jak? Przecież nie żyjesz.
No ja jestem taką, tak, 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 taki mam taki podgląd takim, ale zjawo chodzę, no.
A, no spoko.
No.
A zobacz, czy kamera jest teraz włączona.
Wiesz co? Nie, nie, nie mogę zmienić na tym, na komputerze.
A teraz?
Nie mogę zmienić w ogóle, bo ja nie, mo- ja nie mogę nic zrobić, nie?
A pokaż. Znaczy chyba jest aktywna, wydaje mi się, bo masz czerwoną lampkę na niej.
Zielona musi być, lampka się świecić.
Aha, no to nie, to jest czerwona. Teraz włączyłeś ją. A włączysz ją?
No i... I zróbcie tak, że y, Grzesiek wróci do wozu, a Ilarso zostanie, nie? Bo ma więcej sanity.
Nie ma kurwa innej nawet opcji, że takie coś zrobimy.
Ty masz sześćdziesiąt sanity.
W dupie to mam.
Ciebie nie zaatakuje od razu. W drugo, z drugiej strony postaw kamerę, chodź tutaj. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, yy, w stronę kuchni, w stronę mikrofali. I tu postaw przy mikrofali, przy tym talerzyku, tak żeby w tamtą stronę na ten patrzyło.
Ja pierdolę.
Ale nie mogę jej tu postawić właśnie, o to chodzi.
Nie? Tutaj koło czajnika też nie?
Nie, nigdzie.
A tutaj? Na kuchence na przykład? Tu, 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 przy mnie.
Nie.
Tu, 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 tu. Z drugiej strony wysepki, z drugiej strony wysepki.
Kurwa, jesteś, jesteś duchem przy mnie.
Z drugiej strony wysepki, z drugiej strony wysepki. Z drugiej strony wysepki tu jest kuchenka ta gazowa.
A.
Na kuchence gazowej?
Mhm.
Nie możesz tu na kuchence, tak?
Ilarso, Ilarso, chodź na chwilę do mnie.
Si?
No, chodź. Weź ten talerz. Dobra, i odsuń się. Nie, nie mogę, bo się mnie w ogóle nie podświetla, wiesz?
Mhm.
A to musi być podświetlone?
A tutaj? Tu w korytarzu?
A ten? Jakbym wziął, patrz.
Naprzeciwko głównych drzwi?
A tutaj patrz. Chodź tutaj. O, no dobra, masz tym.
Tu na tej szafce.
Może go zdenerwuję, ty.
Nie. Nigdzie nie mogę.
A pod G możesz go rzucić chyba, nie? I wszędzie możesz go rzucić.
Tak, ale ja chciałem go postawić, bo wtedy go możesz postawić na normalnym miejscu.
No wiem.
O, o, na tym było.
Na mikrofali?
No, kurwa, to G.
No elegancko.
Ale ja chcę F, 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 F. O. No i chodź, zobacz.
No i elegancko. Aj.
Papa! Gdzie mam stanąć w ogóle? Co ja mam robić?
No, Ruf Gr Grind chyba, czy Grant się nazywa?
Garcia.
Garcia, czy tam chuj wie. Możesz poprosić go o na przykład o, o jakiś znak. Give us a sign na przykład, nie?
No właśnie, zgasło wszystko.
Ruf Garcia. A to zgasił tylko światło. Tu możesz zapalić.
A gdzie?
Tu.
Wyjebał w bezpieczniki.
A, bezpieczniki wyłączył w tym garażu.
To.
Grzesiu, chodź na chwilę tutaj, co? <laughs>
Idę, idę właśnie, no. Kamerkę trzeba jednak włączyć, wiesz?
Zapytaj się, czy może ten, yy, wodę odkręcić. A, już Grzesiek wszedł, no to nie.
Ja pierdolę.
Chodź tu, bo on tu jest, on tu jest.
To gdzie jest? Skąd wiesz?
Słyszałem jego oddech. <laughs> Nie, żartuję. Eee, kamerkę trzeba włączyć.
No chodź do tego.
No dobra, to idziemy do garażu.
Eee, pierdziele. Dlaczego ja gram z wami w to, przepraszam? Gdzie są te bezpieczniki?
Tu.
No jak, jak bezpieczniki włączył, to była aktywność na osiem, nie? Teraz spadła, no bo Grzesiek wszedł do budynku.
Ile mam sanity?
czterdzieści siedem.
Już!
A ja?
dwa.
Także ten.
No to idź.
Także jak, Grze jak Grzesiek zostanie sam, no to od razu padnie, nie?
Dobra. Zamknęły się drzwi. Ja pierdolę!
No ja zamknąłem, ja zamknąłem, żebyś był sam. Rób zdjęcia, <laughs> ja ci powiem kiedy.
Nie, no on ma robić zdjęcia dopiero jak zobaczy ducha, nie? No poproś go, żeby odkręcił.
Hey, Ruth, could you open the water? Or talk to me?
Jakie... Widzę, jak ty chodzisz tam po tym domu.
Poproś, żeby wodę odkręcił czy coś.
Nie no, aktywność jest na cztery. Ja mam trzy procent stanu psychicznego, masakra.
Ja pierdolę.
Zero mam.
Poproś go, żeby coś napisał w tej książce.
Trzy.
Albo coś powiedział do ciebie.
Jak on ma? Garcia czy coś?
Ruth Garcia chyba, tak?
On ma tak, Ruth Garcia.
Ruth Garcia, could you write something in this book? Or talk to me? O kurwa.
Aktywność na dziesięć, no.
Atakuje.
O kurwa.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Nie stój tam w miejscu, bo cię dopadnie. Uciekaj, sz- szukaj jakiejś szafy.
Przepraszam, gdzie on kurwa jest? Jakie kurwa szafy? Co ty pierdolisz?
Stary, aktywność jest na dziesięć, światło mega dosyć.
O, o, on jest ogólnie na górze. Schodzi na dół, schodzi na dół po schodach. Idzie w stronę, jest w kuchni, jest w kuchni w tej, w tej chwili. Idzie w stronę garażu.
A ja go nie widzę w ogóle na
Ja też go nie
Wraca się,
kamerze.
widzę.
idzie, idzie do kuchni. On się czołga, trzeba kamerę na podłodze postawić. Idzie do salonu, idzie do salonu.
A no?
Nie, dobra, koniec ataku.
Jest, jest, jest. Był.
Zrobię zdjęcie?
Masz taka...
Chyba.
Dobrze, jest koniec ataku. Okej. Okay. On, on się czołga,
Chodź tu, kurwa!
Idę, idę.
więc wszystkie rzeczy trzeba położyć na podłodze. Łą...
Chodź tu!
Idę, idę. Widzę cię, jak chodzisz. Ej.
Wszystkie rzeczy łącznie z kamerą trzeba na podłodze ustawić, nie? On jest na górze gdzieś, on się na górze gdzieś respi.
Tak, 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 tak.
Bo schodził po schodach, nie?
Ej, chłopaki, ja sorry, ale ja chyba z wami nie pogram w tą grę.
On tu idzie.
Dawaj!
Nie, ej, serio.
On idzie, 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 bo my światło...
Idzie, idzie. Idzie po schodach. Schodzi po schodach teraz.
Tak, widzę.
Schodzi, schodzi, schodzi.
Bo sobie jaja robię. Chodź tu.
Idzie w prawo.
Tak, widzę go. Mhm.
Jest. Zabija.
Kogo?
Au.
Grześka. Grzesiek pada.
Ej, sorry, ja nie dam rady z wami grać to.
Ej, ale kurde, słyszałem tylko jak...
Grę mi skraszowało.
<laughs>
Ej, ja, ja naprawdę nie dam rady z wami grać to, sorry,
E...
Dasz radę!
stary. Nie, ja nie dam rady, mówię wam.
Dasz radę, dawaj!
Nie, ja nawet nie podchodzę do tego.
A...
No dawaj, no wujek!
A, Alt F, A, Alt, F, Alt F cztery, sorry, grę mi skraszowało.
Tak, dokładnie.
<laughs>
Nie, ale serio, ja nie dam rady z wami. Ja normalnie teraz, ja już pierwszy duch jest i ja już tak sram w gacie.
No dobrze, no.
Ej, ale...
Ale z każdym kolejnym będzie łatwiej.
Nie, sorry.